Tego, jaka jest długość, ile wędek w środku, jakie bajery, bo jest możliwość jedna, to pana dwie wędki, wtedy jest z podziałką.
Mhm.
Eee, haft i te tam naszywki to są tam dodatkowo płatne.
No tak. Ale można dowolny sobie jakiś wzór na naszyć, wygra...
Eee, tak, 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 to jest wszystko robione ręcznie, tak.
Swoje zdjęcie nawet. Nie, no nie.
Jest możliwość.
I państwo sami robią wtedy komputerowo takie wzory na...
Tak, haftu tak, natomiast e, e, tutaj ze zdjęcia też jestem w stanie.
No tak.
<laughs> Jak pan ma ochotę swój własny portret, to też jestem w stanie to zrobić.
Nie, nie. Aż tak nie. Aż...
Ale tak, no życzą sobie, nie wiem, każda wędka w oddzielnym, oddzielne, nawet, nawet jak jest przegroda, to nawet każda przegroda w innym kolorze, żeby wiedział, która wędka w którym...
Okej. A jeżeli chodzi o pas, który można sobie gdzieś tam powiedzieć, to też jakoś państwo opcjonalnie robią taką modyfikację, czy one są w standardzie, powiedzmy?
No po prostu trzeba zaznaczyć w zamówieniu, że, że jest pasek na ramię, że jest potrzeba.
O właśnie. O właśnie.
Nie każdy lubi, więc nie robimy tego do każdej wędki, ale do każdej tuby, ale jest możliwość.
Ciekawe.
To jest sztywne.
Właśnie, właśnie chciałem...
To jest sztywne, mój mąż na tym staje, wędka w środku jest cała, także...
Można, tak?
<laughs>
Okej, to ja...
Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak.
Mówią, że nie zarybiają. Patrz, popatrz. Wszystko wysilane ryby. Zobacz, co jedna sztuka.
Ale czy to jest ma sens? Czy to jest nam wszystkim zawsze potrzebne? Oczywiście, że nie. Ten wobler możemy stosować w inny również sposób. Jest to doskonałe narzędzie do jedzenia, jak widać. Łopatka jeszcze, pracujemy nad tym, natomiast niebawem będzie ona ogon zdejmowany i będziemy mieli nożyk.
Jeżeli zaczniesz od małego kalibru, typu jak mam dziesiątkę, która waży trzydzieści sześć gram, to moim zdaniem spokojnie. Mhm. Bo wiadomo, no tego nie założysz do zwykłego kołowrotka, bo się zamęczysz, tak?
No tak.
Więc warto moim zdaniem zacząć sobie od dziesiątki.
Jest jedna kotwica w nim, czy są dwie?
Dwie, dwie kotwiczki. Kotwiczki mam Berkleya, także tutaj bym nic nie zmieniał.
Mhm.
One są dość mocne, gumeczka Kamatsu.
Jak to pracuje? Jak to pracuje, jeżeli chodzi o jakieś poglądowe?
Yy, wiesz co, to przy jerkowaniu, wiadomo, odjeżdża na boki, na boki, lusterko masz w opadzie i
No na boki sobie zaskakuje.
Okej.
on tak mniej więcej spada dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów na sekundę.
Okej.
Więc najlepiej nim jerkować tak między półtora a dwa i pół metra.
Okej.
Jak go zostawisz dłużej, to zejdzie, wiadomo, głębiej.
Poglądowy koszt, jeżeli chodzi o już z kotwicami i różne barwienia, ten najmniejszy rozmiar.
Najmniejszy rozmiar to jest taka siódemeczka, to jest za czterdzieści złotych.
Mhm.
Ewentualnie dziesiątka to jest za pięćdziesiąt, dwunastka sześćdziesiąt i czternastka, ten największy mamy za siedemdziesiąt.
Masz jakieś opinie albo nie wiem, osoby, opinie ludzi pokazały, że jakiś kolor szczególnie dobrze się sprawuje? Jest taki best of the best?
Znaczy tak, na pewno ja bardzo lubię redheady, czyli taki biało-czerwony.
Mhm.
E, wszystkie paski, czyli Fire Reaper to jest podstawa. I teraz pytanie, na przykład na drużnie kolory typu właśnie marchewka i taki limonkowy bardzo się sprawdza.
Mhm.
Czy to będzie jerk, czy będzie guma. Jest o wiele więcej brań na tej wodzie na dokładnie ten sam kolor. Jeżeli, jeżeli nie masz przekonania do jerkowania albo się uczysz, zacznij od ściągania.
Jeżeli chodzi o samo prowadzenie, to sugerujesz po... Uczę się od jerka.
Jeżeli będziesz go ściągał po prostu jednostajnym tempem, to on będzie robił eskę.
Po prostu?
Później zacznij sobie robić przerwy. Czyli tak, będziesz robił eskę, zrobisz pauzę, zaczniesz chybotać i znowu podniesiesz do góry i tak w kółko. Później wtrąć tego jerkowanie, czyli lekkie podszarpywanie. Zobaczysz, co ci najlepiej wychodzi, w czym się czujesz najlepiej. To jest fajna przynęta z tego względu, tak, że on jest dość lekki.
Co najmniej taka forma.
Porównując, zazwyczaj dziesiątka waży około pięćdziesiąt gram, on waży trzydzieści sześć. On jest o wiele lżejszy, przyjemniejszy w prowadzeniu z tego względu, że jest tak jakby odchudzony.
Okej. A jeszcze zapytam niewygodne pytanie, bo tych jerków dzisiaj i woblerów tutaj jest setki, jakby czy uważasz, że jest coś, co tutaj na przykład wyróżnia e, lekkość prowadzenia?
Tak. Lekkość prowadzenia.
Okej.
To bym coś takiego, co wiele osób mi mm, powiedziało, że nienawidziło li łowić na jerki z tego względu, że były takie ciężkie, toporne, a te jerki są sporo lżejsze.
Mhm.
I przyjemność łowienia i to, że nie musisz mieć castingu.
Zaczynamy.
Chodzi to jest... Proszę, dobra, no to wyciągnę tutaj.
To jest woda stojąca.
Woda stojąca.
Tylko to jest woda stojąca.
No to mamy ten problem, że to są na wodę stojącą, ale już nam wszystkie poszły.
Wyzwanie.
Rozumiem. Czyli będę, będę musiał jakoś was tutaj...
Wizytówkę sobie wziąć, szukać nas w internecie, jesteśmy dostępni, także.
Wizytówkę. No jasne, jasne. Obrotówek zawsze jest bardzo podobna, prawda?
No.
I to można tylko kombinować w zasadzie tym zdobieniem, malowaniem, prowadzeniem.
Uzdobieniem, ale powiem tak, e, kwestia proporcji e, samego skrzydełka, korpusu i tak dalej. Tutaj jest dosyć sporo niuansów pod tym względem, nie?
Okej.
A później już dekory to każdy indywidualnie, czy to jest malowane, czy to jest nanoszone w formie kresek, kropek, e, przecierek i tak dalej.
Mhm.
To już jest tak trochę dla nas, trochę podłowisko. E, różne są e, wytyczne, nie?
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.